O, tu widać wszystko, panowie. Czemu jesteście tacy?
But now
Fu.
we indulge
Oni mają nóż.
Yes.
his tongue and his liver.
O, o.
Yours.
Dzień dobry, cześć, z tej strony Ćwir Ćwiru, Outlast. No i my, dziennikarze, tak? No już tą powódkę mieliśmy tutaj. Czemu to się powtarza? Czemu to jest takie niesprawiedliwe? Czemu chcecie ciągnąć ten wątek dalej? Nie no, muszą, okej, spoko, rozumiem. Jesteśmy lekko zamroczeni, ale kamerę mamy dalej, więc spoko. I wszedłem do środka. Jestem wewnątrz, leżą ciała ze śladami poparzeń, dookoła pełno krwi, głowy ustawione równo jak butelki w barze, martwi naukowcy środka murków zwisają z sufitu, na ich plakietkach widnieje napis Zaawansowane systemy Markow. Markow to pralnia brudnych pieniędzy, ja to chyba czytałem. Tak. Cela ojca. Martina też tutaj czytałem. Wszystko tak. Tak, tak, dobra, wyjdźmy stąd. Open the door. Can you hear me now? Oh, what the fuck? O, o, o. Co teraz? Patrzę się na ciebie. I co teraz, luzerze? <laughs> Blok B. Okej. Przypuszczam, że skoro oni sobie tak chodzą, to... What the fuck? Nic mi tu nie zrobią chyba, co? Wiedziałem, że jednak ktoś będzie się czaił. Jesteś w ukrytej kamerze, głupi. A jak podejdę do niego, to coś mi zrobi? O, a jesteś brzydki, fu. Paskuda jesteś, straszna. I co, będziesz dalej machał łapą? Nie będziesz, bo jesteś głupi. A ty co tu robisz? W ogóle nie masz pół ryja, co? O fu. No ktoś miał wyjątkowo brutalną sraczkę.
And the cat's away.
O, ty jesteś w ogóle obrzydliwy już strasznie.
Who's this?
A wy to co?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
Oh no, wy jesteście golasami.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Oh no.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Czemu jesteście tacy niemili?
Such patience.
I want his tongue and liver.
Z sisiorami na wierzchu.
They are yours.
I co, oni są kulturalni wobec siebie? No spoko, szkoda, że tylko że planują mnie zabić.
They're in my blood and they want to get out.
Oh no. Czemu jest zapisywanie?
You look like you've seen a ghost.
Nie wiem, ziomek, co widziałem. O, ty jesteś ten z wózka?
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here.
Lovely. To jest otwarta cela. Ci tam siedzą? Nie wiadomo. Jak się załączało ten? O, tak. O. Dobra, tu nic nie ma. Tu chyba nawet nie chcę zaglądać do tych cel tak naprawdę. O, uff, zamknięte, dobra.
Back no more sleep.
Dobra, ty sobie tu pukaj dalej w te ściany, wszystkie rzeczy i tak dalej. Nie ma tu nic.
Space. Alone. Leave me alone.
Oh no, załadowałem nową baterię, a wcale nie była zużyta. Well fuck. A ty co tu? Co ty jesteś? Mogę się ukryć. Okej. Czy ktoś wie, jak stąd wyjść? Pewnie nikt nie... O, ty tu jesteś. Co? <gasps> Jezus Marian, co ty taki podenerwowany jesteś, co? Brzydalu. Wszyscy tu są tacy brzydcy. To jest czysto, pusto w sensie. To co? Którędyk ja mam stąd wyjść? A, już wiem, którędyk, dobra. A wy tu jesteście i co teraz? Nie mogę się do was dostać, sisiory. To trzeba wymyśleć coś innego. Sprawdzimy, czy to jest otwarte tu? No nie jest. Well, shit. Tu też nie doskoczę chyba w żaden sposób. Czy ktoś mógłby mi powiedzieć, dlaczego ja zawsze utykam w takich momentach, które są teoretycznie łatwe? Ugh. Chłopaki, ja otworzylibyście na chwilę, ja ucieknę, wydacie mi te fory i będziemy kwita, co? I później wątroba i w ogóle ten, co? Dogadamy się? Może? Hmm? Nie? Dobra, tu jakiś Jasiu wbiegł i zamknął ze sobą drzwi. Chyba tu. No jest zamknięte. <gasps> Jezus Marian, ale jesteś brzydal. Co ci stało w twarz? Wyglądasz jak dziwnie okrojona krewetka. Fu. Okej, rozumiem, że nie otworzy mi drzwi. Ja tu doskoczę? No nie. Ty, a ty znasz sekret? Jak się stąd wydostać?
Masz? Masz klucze? Ziomek. Wy tutaj tylko stoicie z tymi parówami na wierzchu. Jesteście obrzydliwi. Au. Dobra, może muszę spróbować wszystkie drzwi otworzyć.
They're in my blood and they want to get out.
O! Ach, więc to tak. Haha. O nie, a oni tu będą? <gasps> Cześć. Bawi cię to? Twój ryj mnie bawi.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn...
Oh no. O, jestem tu. Ludzi tłum. Mogę tu coś znaleźć ciekawego? No. Martwy policjant, strażnik. Och, fuck me. Może będę biegał trochę, co? Albo nie. Oczywiście zamknięte. Zaraz te sisiory do mnie przyjdą tutaj pewnie i będą chcieli mnie zjeść, zabić, wybić mi wątrobę i w ogóle. Prawda? Tak będzie, nie? Przesuń się. Przesuń się. <gasps> Zapisałem coś, leszczu. Pierdolę to miejsce, serio, kurwa. Umieranie to jedna z przyjemniejszych rzeczy, których mógłbym tu doświadczyć. Okej. Moglibyście mnie przepuścić? Nie? Cokolwiek? Co za gówno. Ach, więc tak? Nie, jednak nie. No dobra, to tu byłem. Może muszę iść tu. No nie. Cały czas iść do przodu. Powolutku, powolutku, tuptam sobie tam, gdzie są te dwa golasy. To głupie, prawda?
Back, no more sleep.
To jest tak głupie, że ja tu le...
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Okej. Aha, jestem po drugiej stronie. A, idź za śladami krwi. Ja nie lubię tak za śladami okresu chodzić. Super. Zapisywanie, tak myślałem. Blok A. Znaczy tu też są ślady krwi, więc mogę iść śmiało do góry. Ty co? Co robisz?
Dokumenty. Wiedziałem, że tu coś znajdziemy. Dobra, jak się je sprawdzało? Nie pamiętam. Tak o. Od Wolfram Markov Corp do Grant Markov Corp. Terapia za pomocą sztuki. Pacjent ojciec Martin Archimbaud. A, to ten, co nas jakby tutaj trzyma trochę. Pomaga nam. Nie bardzo. Ech, Helen, twoje dane kontaktowe dostałam od doktora Zeichnera. Piszę do ciebie w związku z odejściem od wspomagania terapii sztuką. Mój pacjent Martin Archimbaud poczynił dzięki tej terapii ogromne postępy. Niestety, odkąd zakazano dalszego prowadzenia tego rodzaju ćwiczeń, w ciągu tygodnia jego schizofreniczny stan wraz z przekonaniem, że ktoś tam na górze go woła, niewyobrażalnie się pogorszył. Proszę pozwolić mu malować palcami. Te kilka dolarów, które oszczędza się na farbie, są niczym w porównaniu z kosztem klozapiny. Nie rozumiem polityki, którą kieruje się Markow, bo wygląda na to, że zakład chce, by pacjenci stali się jeszcze bardziej odizolowani od świata. Proszę wziąć pod uwagę moje obserwacje. Dr Neil Wolfram. Okej. Czyli schodzimy tu. O, lovely. Zamykając ze sobą drzwi, spowolni opony, tak? No to ja chcę zamknąć drzwi. Naciśnij lewy przycisk myszy. Naciskam lewy przycisk. Dziękuję. Mogę przeczytać komputer? Nope. Mogę cokolwiek przeczytać? Nope. Dobra, to nic nie ma. A mogę tu...
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Te? No dobra, ziomek. Tu mogę się schować, okej. To zły znak, co? To bardzo zły znak. Dobrze, że tu jest kamera, od razu czuję się bezpieczniej. No tu nie przejdę. Trochę mnie brzuszek boli, co? Uff. Cześć. To ja się schowam. I sobie przejdę. Dobra. Spoko, spoko, spoko. Fuck! Fuck, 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 fuck. O kurde. Tam, tararam, tararam, taram, tam. Tararam, taram, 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 tam. Taram, taram, param, piriram. Pararia, para, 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 pam. Tiry, paru, pary, pa, pa, pa. Szybciej. O, spoko. Poszło naprawdę sprawnie. Oczywiście otworzę tą skrzynkę, nie? Ej, ty jesteś małą suką.
Idź sobie gdzieś, papa. Myślicie, że sobie poszedł papa? Chyba da. Chyba sobie poszedł papa. O, no i super. O to właśnie chodziło. No i teraz szybko wrócimy tam. O nie, to jest ten jeden, dobra, to przed nim się skryjemy jeszcze tutaj. Powolutku, powolutku. A co jak wejdę tam do niego? Może tam jest jakiś dokument, który ja bym chciał przeczytać. Szkoda by było go jakby ten.
I'd like you to stay quiet.
Dobra, to ja będę cicho. Dobra, a ty ten. No, nie przeszkadzaj sobie, ziomek. Jakieś doksy dla mnie? He? Jakieś interesujące informacje? Nie, baterię mam. Dobra, spoko. Nie ma tu doksów, ale gówno. Nie luzuj się tam, wiesz, ja nic tutaj od ciebie nie chcę jakby, nie? Spoko. Dobra, zajebioza. Jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie jesteśmy w pomieszczeniu. I tu musimy coś zrobić. Lek. Follow the blood. O, lovely. Ach, dobra, i czy to coś za mną będzie jeszcze ten... O nie, czemu tak gra muzyka? Fuck. Ulalalala. Ach, wiedziałem, że mnie trzepnie. Frajer, to on! Przecież byłem cicho. Co za menda. Dawaj, klik szybko. Zamykamy się. Bye, bye. Hej, hej. Co jest? Co to za gaz? Oh no. No tak, security.
Gave you a chance.
O nie.
That we did.
I'd say you were more than fair.
Paragons of patience.
O, tu widać wszystko, panowie.
Job like
Czemu jesteście tacy?
But now
Fu.
we indulge
Oni mają nóż.
Yes.
his tongue and his liver.
O, o.
Yours.
Mine.
Dobrze, że się drapiecie, a nie robicie inne dziwne rzeczy. No dobra, i w którą stronę mam iść teraz? Aha, tam, dobra. Idę do nich. Jej. Świetny pomysł. Świetny pomysł, panie dziennikarzu. Ach. Zaraz mi coś pewnie tu pomoże się wciągnąć, prawda? Na stówę tak będzie. Może przejść dalej trochę? Nie mogę, tak? Fuck. Mam iść za krwią, czy gdzie mam iść? Ja chcę najpierw sprawdzić, czy tu nie ma dokumentów, które mógłbym przeczytać. I baterii, tak jest. Lovely.
No dokumentów tutaj nie ma ewidentnie. Są tylko odpalone komputery i kamery. A nie są. To czytamy. Lubię te momenty, kiedy mogę sobie przeczytać dokumenty, bo wtedy jest tak spokojnie. <laughs> Murkoff Corp PG. Uwagi dotyczące użytkowania. Odpowiednia konserwacja i utrzymanie Purge Gate jest kluczowe dla bezpieczeństwa projektu Walrider. W tym celu należy zapoznać się z <clears throat> instrukcją Murkoff Corp oznaczoną kodem MPPPM lub zwrócić się o pomoc do osoby nadzorującej, która posiada odpowiedni certyfikat bezpieczeństwa. Czy ty masz certyfikat bezpieczeństwa? Chyba nie. Nie wygląda, jakby czuł się bezpiecznie. Dobra, ci kutasiarze na stówę tutaj są. Oh no. Showers? Ja nie wiem, czy ja chcę iść do showers. A, karta magnetyczna jest potrzebna. No tak, zajebiście. On oczywiście nie ma karty magnetycznej, bo po co trupowi karta magnetyczna? Co, chyba żywioł, nie? Pa, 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 pa. O, co się dzieje? Ktoś tu się sapie. O nie! <gasps> Oh no! Oh no! Tam doszło do morderstwa. Oh shit. Zaraz się coś na mnie rzuci, nie? Fuck. Puśćcie mnie tu. Thank you. Puśćcie mnie tu. O, fuck. No to tu na pewno będzie przerąbane. Wyjdź przez łaźnię. No to nawet bym chciał. Pada deszcz? O, od razu czuję się fajnie. <gasps> What the fuck? What the fuck? Oh no, zabili mnie. Oh, to oni są tacy kozacy, tak? Okej. Może wiedzieć. Nie było to straszne przynajmniej. <clears throat> Dobra, no to teraz co? Seria śmierci. To oni tak idą z dwóch stron. Skubańce. O, o. Fuck, przez okno, szybko.
My God, he vanished.
Tak, zniknąłem. Jestem czarodziejem.
Vanished without a trace.
Tak.
He has my attention. He thinks we're assholes.
Tak myślę.
Or stupid.
Nie, myślę, że jesteście idiotycznymi dupkami.
Wait. Just a
Wchodzić tu, czy czekać? Jak myślicie? Może wejdę, zobaczymy, co się stanie. Dobra, biegnę. Fuk, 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 fuk. Zamknij drzwi ze sobą. Czemu tak czaskasz, ziomek, co? Oh no. Gdzie ja jestem, do diabła? A, ja mogę tak wbić się gdzieś. Spoko. Czy ja to byłem? Nie wiadomo. Klek. O. <gasps> O nie! Oh no! Co ty tu robisz, ziomek? Co ty próbujesz osiągnąć? O kurde, on się chyba tu przebije. On się tu przebił. On tu idzie! O, szlak. Szlak, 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 szlak. Tu wszystkie drzwi są pozamykane. Zostaw mnie, nie dotykaj mnie! Fuck, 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 fuck. Czemu nie mogę przez to przeskoczyć? Fuck. <clears throat> No i co teraz? Coś tu trzeba zrobić. I no co? Ach, tutaj! Głupi ja! Szybko! O nie! Szybko! Co ja robię? Dobra, jestem tu. Ludzi tłum jak cholera. On tu nie wejdzie, bo jest za gruby. Jak się załączało? Właśnie tak. Dobra, i teraz stąd muszę uciekać jakoś, tak? Gdzie on jest? Tu jest zamknięte. <gasps> On tu idzie! On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie. O nie, tu jest płomień, tu jest płomień. O fuck me! Coś tu walnęło. I chyba se zrobiłem krzywdę. Pewnie se przebiłem coś wora albo cokolwiek wypłynęło jajo. Och, fuck. Ech. Obrzydliwe. Fu. Fu. Wygląda jak kuchnia w Little Nightmares. Jest ohydne. Mógłbym to skamerować? Znajdź alternatywną. No fu! A ty se tutaj siedzisz tak. Problem z głowy, tak? No to uroczo. Oh no. Tu wlezie na stówę, nie? Jesteś gruby i brzydki.
Fuck, czyli co? Muszę jakby ten... Iść stąd, nie? Dobra, to wyłażę stąd i tyle. Dobra, znajdę stąd wyjście. Cichutko. Mam nadzieję, że poszedłem w dobry korytarz. Oh, fuck me. Fuck. On wchodzi po schodach teraz. Prawda? Tak. O, o! <laughs> Szybciej! Weź uciekaj! Weź uciekaj, weź uciekaj, weź uciekaj. Czemu on mówi do mnie świnka? Czy to jest jakiś fan Kubusia Puchatka? Fuk, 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 fuk. O nie, tu jest zamknięte. Dobra, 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 damy radę szybko. Nie, bo on mnie tu dorwie, on mnie tu dorwie. O, ho, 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 ho. O, ho, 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 ho. Weź się luzuj, gacie. Znaczy, ja się luzuję, a ty się w ogóle też luzuj bardziej, co? Dzięki. O, chyba nam się udało coś osiągnąć. O no. Jestem tutaj, gdzie on zabił tutaj kogoś, co nie? Ty wyglądasz, jakby cię swędziało.
You have to let us out of here. These wires won't stop no longer.
O, o, co ty jesteś?
One by one.
Czego ode mnie chcesz?
For the love of God.
Nie wiadomo. Czemu on za mną łazi? Ty jakiś jesteś taki mały przyjemniaczek, co? Ślicznotek, te. Okej. Tu jest cela kolejna. Nic z tym nie zrobię. Ten za mną łazi, zakochał się ewidentnie. O, tędy wyjdę, spoko. A, to byłem tutaj, okej. Nie. Tędy nie wyjdę po prostu. Czyli muszę znaleźć drogę gdzieś stąd. Co, chcesz mi zdradzić jakiś sekret? Czy co tak skaczesz dziwnie? He? No, tak myślałem, że wcale nie jesteś kozak. A, mam świerzb. A ja muszę chodzić za okresem, standardowo. No tak. Nie mam drobnych, ziomek. Nie pomogę, sorry. Chciałbym, ale no niestety. Takie rzeczy. Swędzi główka, co?
Elegancko. Dzięki. Jesteś kochany. Proste. O nie, będziemy się macać pewnie tutaj, nie? Przecież wystarczy chwila i mnie gościu zepchnie. O no. O, złapaliśmy się, jej! Witness. To chodzi o to, żeby doświadczyć. Wiem to dzięki krasnoludku. <laughs> Dobra, przeczytajmy, co tutaj słychać. Nekrolog pochodzący z strony internetowej. Rudolf G. Wernicke. Rudolf G. Wernicke, lat 90. O kurde. Odszedł 28 lutego 2009 roku, wykonując pracę, którą kochał. Urodził się w 1918 roku w Monachium, Niemcy. Zyskał sławę w środowisku matematyczno-naukowym dzięki pracy napisanej wraz z pionierem w dziedzinie informatyki Alanem Turingiem. Po wojennej zawierusze w 1949 roku uzyskał amerykańską wizę i wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Po kilku dekadach badań w Los Angeles osiedlił się w Nowym Meksyku, gdzie cieszył się emeryturą, fotografując krajobrazy i opiekując się swoimi kotami. Na przełomie tysiącleci przybył do Colorado, by charytatywnie oddać się pracy na rzecz Murkoff Corporation. Koledzy wspominają, że dr Wernicke wielkodusznie i prawdziwie troszczył się o dobro oraz godność innych. Nie pozostawił po sobie potomnych. Aha. A to tam to już ktoś jest tutaj. No wiesz co, trochę ci jakby zleci z dupy. Nie wiem, do którego wiadra, ale ewidentnie powinieneś iść zobaczyć się z lekarzem. Dobra, idę tu. Okej, tu jest przejście takie. Tu na pewno się nie wydostanę tędyk. Co ty taki? Denerwowany jesteś? Wszędzie kał i siki. O, ty, weź się odpierdziel. Oh no. Czy ja przędę tędy? Chyba nie, co? Ups. Tak. Lepiej unikać tego chłopa, co? Sam się hejuj. Nie patrzę się na ciebie wcale. <gasps> Wiedziałem, wiedziałem, że się będziemy przytulać. O nie, zaraz spadnę stąd, prawda? Nie, dobra, idziemy dalej. Okej. Ten dziennikarz jest naprawdę twardy. Oj. Dobra, jestem w sraczu. O nie, co wy robicie tutaj? A nie, to jest tylko jeden chłop. Nie lękaj się. A fuck me. Nie denerwuj się, ziomek. Masz otwartą celę, ale wolę siedzieć w tym swoim brązowym otoczeniu przyjemniackim. Czy tu coś jeszcze ciekawego jest może schowanego? Nope. Okej. Szanuję. Naprawdę spoko.
Oh no. I co teraz? What? Co to było? Co to jest? Nie wiadomo. Wallrider. Oh no. Jestem teraz na dole tu, gdzie byłem wcześniej. Dobra, idę na dół tu. W takim razie. Hop. I lecimy. Na pewno zalęgły się tutaj szczury. Nie za dobrze, co? Hop. Schodzimy coraz niżej. Nie mieliśmy się stąd wydostać tak jakby, gro. Dlaczego jesteś taka, gro? O fuck, spadłem całkiem na dół. O, co to było? A. Znajdź wyjście z kanałów. Lovely. Dobra, wiecie co? Kanały będą w następnym odcinku. Tak jest, na dzisiaj wystarczy. Mało informacji żeśmy zdobyli, ale za to ile przyjaciół żeśmy znaleźli. No rewelacja, więc co, jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczek, żeby wiedzieć, kiedy coś wrzucam. I buziaczki, papatki.
Cienie wzywają.
Ile ty będziesz miał tego bąbelka tutaj, Jasiu?